Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Skater i witam was w Minecrafcie! Jak już widzicie, jest Optifine. Znaczy miałem lekką zmianę, musiałem zmienić nasze modyfikacje. No, miałem taki lekki update modyfikacji, tak to nazwijmy. Musiałem je zrefreshować i jak widzicie, są nowe modyfikacje. W lewym dolnym rogu rzuca nam się już w oczy nasz pasek tutaj ilość użyć, jakich jeszcze możemy zrobić, na przykład teraz będzie 98, 97, o, żelazo. Takie żelazo ja bardzo chętnie tutaj skubnę. O, szajse. O, dobra. <laughs> Zapytacie, co robię w jaskini. Otóż chodzę tutaj już od 20 minut i zorientowałem się, że nie zacząłem nagrywać i ten problem. Nazbierałem troszeczkę lapis lazuli, a żelazo jest tutaj, złota troszeczkę. <clears throat> Jednak niczego ciekawego typu diamenty nie znalazłem, więc szukamy dalej, że tak powiem, albo kierujemy się teraz w stronę już domu, bo mam już pewny ekwipunek, nie wiem, co z tym robić, a! I to jest ten minus, że jak przeinstalowałem mody, nie wiem, gdzie jest dom. Słyszę, jak tu chodzą gdzieś skubańce jedne. O Boże, nie ten guzik. Dobra. To jeszcze troszeczkę naszego żelaza. I mam dla was pewną niespodziankę, bym to nazwał. Zjedzmy sobie tylko tego steaka. Mam niespodziankę, ale to jak już dojdziemy do domu, to nie będziemy się z tym spieszyć. Okej. Teraz gdzie my byliśmy? Gdzie to był początek? To jest kanion? Tu jest kanion, dobra. Skoro tu jest kanion, gdzieś tutaj powinna być dziura, przez którą wszedłem. Hahaha, bardzo śmieszne. Dobra, kit, kopiemy się tak. Trochę mi to zajmie, ale no nic. A może mi tak długo nie zajmie to? Chociaż może. Nie, raczej tak. O kurczę. O Jezu. Jak ja tego gravela nie lubię.
No nie, no trzymajcie mnie, bo nie wytrzymam, no. Wyswanimy się. Dobra. Dobry pomysł. <laughs> Dobra, nie, no zaraz nam się skończy kill off. To źle. Sześć! A nie, mam tutaj crafting table. Dobra, nie ma się czym martwić. Pyk, pyk i kolejne żelazne. Dawaj to. Crafting table jest na wagę złota teraz. 251 ma wykopów, nieźle. O, o. Patrzcie, <laughs> idealnie tutaj wyszedłem. Zajebiście! To znaczy, <clears throat> tak, fajnie. To znaczy, tak, tak. Dobra, ja się kopałem tutaj, więc będę musiał wejść tak chamsko. Jeżeli mi nic nie zestrzeli. <clears throat> Może zróbmy tak. Jak prawdziwi, kurna, James Bondowie i tak dalej. Zrobimy w sposób mój, to znaczy palniemy tu pochodnie. Jesteśmy pod drzewem. To dobry znak, bo możemy wyjść teraz i zacząć bić potwory. Chociaż... Jezus! Zgiń! Poszedł won! Dobra. Teraz trzeba użyć taktyki Superus. Czyli trzeba tam uciekać. Szajse! Jezu, jaki fuks! Dobra, już wiem, gdzie jesteśmy. Tu jest ta taka dziwna ściana. I przez nią właśnie przeszliśmy. Aj, aj, aj. Policaj. Dobra. O nie. Mały zombiak! Małe zombiaki są słodziutkie, patrzcie. Jaki słodziak. Gdzie on jest? Chodź tu. No jaki szybki. Zaiwania. Jaki słodziak, naprawdę. Przesłodkie są te potworki małe. Dobra, wiem, gdzie jesteśmy. Teraz możemy zapierdzielać <clears throat> wprost do naszego domu. Jak już widzicie, pewnie tam się coś świeci. Wow, szkieletus.
Dobrze. Ja wam jeszcze na razie nie spoiluję, co zrobiłem w domu, bo zrobiłem w domu dosyć dużo. Siedziałem nad tym chyba 2 godziny, ale to tylko przekopywanie tunelu i tam takie różne pierdoły. Zaraz wam to pokażę od środka, tylko wejdę do mojej kopalni. Dobrze. Jest łóżko. Jest dobrze, prześpijmy się może. Albo nie, leave bed. Odłóżmy to. Już widać, już widać! Tara! Jest, takie, nie wiem, powiedzmy, ozdobienie tutaj naszego pokoju. Tam jest zejście w dół, to z niego nic nie zrobiłem tam. Tutaj pokoik ozdobiłem i teraz jest przejście, są takie smaczki, powiedzmy. Przejście do... Otóż uwaga, uwaga! Do salonu! Tara! Dzień dobry! Jest salon. To może wejdźmy tam szybko na dół. Pokażę, jak to wygląda tak troszeczkę z daleka. O. No poszli my stąd! Ała! Poszli! Pyk, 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 dobrze. Dobra. To wygląda tak. Jest most, wchodzimy przez most, to zrobimy tak. Jest most, bardzo ładnie ozdobiony most. Wchodzimy sobie przez most, tutaj nasze świetnie ozdobione wejście. Wejdźmy sobie do naszego domku i od razu wita nas ciepło urządzony salon. Miałem tu zrobić fontannę, powiedzmy takiej roślinności. Powiedzmy, że mi wyszła, chociaż nie jestem z niej do końca zadowolony. To będzie takie, nie wiem, szerokie wejście do góry. To znaczy będzie się to pruło przez wszystkie tam poziomy w domu. Tu mamy wyjście na pierwszą wieżę, tą z pierwszej góry. Już wam mówię, gdzie ona będzie. Tutaj, z tej góry. Tu jest nasz tunel i tu też będzie wyjście na drugą górę. To się nie martwię, a tu jest przejście do pomieszczeń dalej. Więc to jest tak naprawdę to, co zrobiłem przez cały ten czas. Będę musiał tutaj tylko odłożyć. O kurczę, to tutaj. To zabierzmy, to zabierzmy, to zabierzmy, to zabierzmy, to zabierzmy i to zabierzmy. Żeby nam się tutaj nie pamiętało gdzieś, to odłóżmy to. I teraz trzeba iść to przetopić. Dobra, to idźmy, skorzystajmy z naszego super tunelu. Tu zastosowałem takie... Nie wiem, nie chciało mi się używać teraz szkła, więc użyłem liści. Pomyślałem, że będzie to fajnie pasować, taki tunel Z liśćmi. Jest przezroczysty, widać przez niego wszystko, więc jest ok. Tu są nasze te zejścia. I jesteśmy w kopalni. Tak. Na tym to polega. Włóżmy tutaj, albo zróbmy tak. 8. 8 idealnie pasuje na 64. Tu tak samo, więc dajmy 32, to będzie 4. Ok. I na złoto weźmy sobie, o, stejki jeszcze są. Na złoto chyba tyle starczy. Więc co by teraz zrobić? Spytacie. A ja wam odpowiem, że nie wiem. Wydaje mi się, że zrobimy pierwszą wieżę. Ale to dopiero w następnym odcinku. A dzisiaj zbierzemy sobie na nią drewno. Więc pędzimy do lasu. Jeżeli chcecie wiedzieć, to mam dla was propozycję. A mianowicie... Serio, nie mam tego, jak on się nazywa. Timber. Szkoda. Szkoda, bo by mi się przydał tutaj timber. Dobra, wracając. Czy chcielibyście, żebym używał tutaj jakichkolwiek tekstur paków? Gdyż na przykład taki... Nie wiem, zaraz wam pokażę, przepraszam. Resource Packs Faithful. Gdyż taki Faithful wygląda też całkiem ładnie i... No i jest, nie wiem, powiedzmy rozszerzenie do tego normalnego. Ja nie wiem, jeżeli chcecie, napiszcie mi w komentarzu, ja to po prostu przyjmę, bo na jednym i na drugim potrafię grać. To zależy tylko od was, bo chcę, żeby wam się jak najlepiej to oglądało. Wracając. Kolejne pytanie do was to czy... Właśnie. Ja tu powiedziałem o pomyśle z wieżą, ale szczerze powiedziawszy, co wy chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku? To znaczy, co miałbym zbudować? Jeżeli nic nie napiszecie, to zrobię wieżę tak jak planowałem, a jeżeli macie jakiś pomysł, jaki mógłbym zrobić, będę czekać na wasze komentarze 2 dni po wypuszczeniu tego odcinka. Więc jeżeli to oglądasz, to w tym momencie zminimalizuj, wejdź do komentarzy i napisz to, co byś chciał zobaczyć zbudowane. To ja przejdę może na normalnego defaulta, bo może ktoś z was nie chce oglądać na Faithfulu, więc wróćmy na normalny.
Okej. Te sprawy już załatwiłem, te sprawy już załatwiłem. Co by tu walnąć? Właśnie. Jest jeden pomysł. Mam pomysł, żeby zrobić specjal na 30 widzów. To znaczy będzie na 30 widzów będzie losowanie. Kurde, nie mogę się wysłowić, przepraszam was. Wracając. Pomysł jest taki, żeby na 30 widzów zrobić losowanie, w którym jedna osoba z was pod filmem konkursowym napisze mi komentarz typu zgłaszam się. Nie pod tym filmem, ja jeszcze jeden wypuszczę. Kurczę, ładnie to wygląda. Będzie kolejny film, ale dopiero jak będę miał 30 widzów. Więc w tym powiedzmy konkursie będzie chodziło o każdy z was wymagana jest subskrypcja, komentarz i łapka pod filmem. To będzie wystarczać do konkursu i na live'ie, którego zrobię, osoba, która wygra, powinna być na live'ie, bo jeżeli nie, to po prostu wyślę do niej wiadomość, że wygrała i właśnie, co będzie, jeżeli osoba ta wygra, bo na pewno jesteście tego ciekawi. Jeżeli osoba wygra, zadzwonię do niej na żywo na Skype'ie. Skype'ie? No, Skype'ie. I będę tworzyć jej intro, gdyż bardzo, bardzo lubię siedzieć w Adobe After Effects i to jest dla mnie po prostu, nie wiem, powiedzmy takie spełnienie się, robiąc film, ten intra albo filmy, jakieś przerywniki do Adobe, znaczy do YouTube'a przez Adobe After Effects. Więc jeżeli ktoś jest chętny i ma chrapkę na jakieś intro, które będzie tylko i wyłącznie jego, bez żadnych template'ów, to nie ma sprawy, ja na live'ie wszystko wyjaśnię jeszcze w tym konkursie, w tym filmie konkursowym też jeszcze wszystko wyjaśnię, więc nie ma się czym martwić, nie musicie naprawdę nic robić, wystarczy tylko subskrypcja, łapka w górę i komentarz. Dobra, myślę, że uzbierałem dosyć dużą ilość drewna, więc cofnijmy się do naszego domu, który jest gdzieś tam i znowu bym się zgubił.
Tu jest. Dobra. Cofnijmy się do naszego domu. Kurczę, z daleka nie widać, że to jest nasz dom. To wygląda jak jakiś zwykły las. No, jakie porośnięte mosty, porośnięte drzwi, wejście i tak dalej. Ale w środku jest całkiem, całkiem przyjemnie. Jeszcze ściany jakoś tutaj będę musiał przerobić, więc to jest na początek naszej budowy. O, kobla mam sporo, więc to będzie chyba główny budulec naszej wieży. Więc jeżeli macie jakieś pomysły, piszcie je w komentarzu. Pytanie jest do was, czy chcielibyście, jaką chcielibyście zobaczyć budowlę w moim świecie Adventures of Minecraft. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie. Może powiem tak, komentujcie, subskrybujcie, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z serii Adventures of Minecraft, a ja się żegnam z wami, tak. Zakręcony dzisiaj jestem, przepraszam was za to. Do zobaczenia, siema!